Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwudziesty piąty dzień lutego. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Marka, rozdział dziewiąty, wersety od dwóch do dziewięciu. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Moi drodzy, fragment na drugą niedzielę Wielkiego Postu w tym roku to właśnie ten, który słyszeliśmy, ukazujący nam przemienienie Jezusa na górze Tabor w relacji świętego Marka. Wiele można byłoby mówić tutaj o teologii całego tego fragmentu, o sensie tego fragmentu. Ja chciałbym jednak, też nawiązując do chociażby pierwszego czytania z, opisującego ofiarę Abrahama, spróbować zachęcić nas wszystkich do refleksji nad naszą wiarą. Jaka ta nasza wiara jest? Bo to, co dzieje się na górze Tabor, między innymi miało ukazać uczniom chwałę Jezusa i umocnić ich na moment męki i śmierci Chrystusa. Nasza wiara też często jest poddawana różnym próbom, czy też wystawiana na różne pokusy i może być tak, że czasami trudno będzie nam wierzyć. Natomiast, no właśnie, Bóg, znając tę naszą słabość, nieustannie chce nas umacniać. Bóg chce być z nami nieustannie i On chce, żebyśmy w, nieustannie w naszej wierze trwali i rozwijali się w niej. I I dlatego też Bóg został z nami. Ojciec Raniero Canta, Raniero Cantalamessa w trakcie tegorocznych kazań wielkopostnych dla papieża i kurii rzymskiej wziął na warsztat Jezusowe słowa „Ja jestem”. No i w, jedn-, w tym pierwszym nauczaniu zwrócił uwagę na to, że Jezus chce być chlebem, a chlebem, jak mówią ojcowie Kościoła, Jezus jest w sakramencie i w Słowie, a więc w Eucharystii i w Słowie. I kiedy człowiek trwa przy Chrystusie, korzysta regularnie z Eucharystii, kiedy karmi się Słowem Bożym, wtedy jego wiara się umacnia. No ale co w takiej sytuacji, kiedy tak wielu ludzi odchodzi dzisiaj od Kościoła czy od wiary? Można stawiać sobie pytanie o różne przyczyny, dlaczego tak się dzieje. I e, czytałem ostatnio wywiad z e, George'em Weigelem, który jest między innymi autorem e, biografii świętego Jana Pawła drugiego. Jest to amerykański teolog katolicki, e, który w wywiadzie z reporterką Kai, odpowiadając na pytanie, dlaczego ludzie odchodzą od Kościoła, powiedział takie słowa, pozwolę sobie je przytoczyć, bo mnie osobiście jakoś mocno dotyka to, że powiedział to człowiek świecki, ale człowiek, który jest mocno zakorzeniony w Chrystusie i który jest mocno zakorzeniony w Kościele. Po pierwsze, ludzie nie odchodzą od Kościoła z powodu nadużyć seksualnych ze strony duchowieństwa, nadużyć ze strony episkopatu, niezgodności wiary religijnej z nauką, ani z powodu żadnego z wielu zarzutów faworyzowanych przez świeckie media. Opuszczają Kościół, ponieważ przestali wierzyć lub nigdy tak naprawdę nie wierzyli w Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Jeśli naprawdę wierzysz, że Jezus jest wcielonym Synem Bożym i że chrzest czyni cię członkiem Jego ciała w świecie, nie opuszczasz Kościoła, tylko pracujesz nad tym, aby Kościół był bardziej skutecznym znakiem Bożej obecności w świecie. Mocne słowa bardzo mnie dotykają i ja też tak właśnie staram się przeżywać moją wiarę i moją relację z Chrystusem. Chcę trwać w Kościele i chcę robić wszystko, żeby Kościół wyglądał jak najpiękniej w świecie. Zadajmy więc sobie dziś to pytanie, jak to jest z naszą wiarą. Czy może wydarzyć się coś, co sprawi, że przestanę wierzyć? Jest to ważne pytanie, moi drodzy, bo jeśli rzeczywiście gdzieś w naszych sercach pojawiają się pokusy, a może są coraz częstsze takie pokusy, no właśnie, że czy wiara ma sens, bo to się dzieje, bo tamto się dzieje, bo o tym mówią, bo o tym piszą, to może właśnie warto się zastanowić nad tym, czy naprawdę wierzę.
A z drugiej strony zobaczmy, kiedy odejdziemy od Chrystusa, kiedy odejdziemy od Kościoła, to jak będziemy karmić się Chrystusem? Jak będziemy karmić się Chrystusem jako chlebem? Przecież nie będziemy przychodzić na Eucharystię, a po Słowo Boże pewnie też nie będziemy sięgać. Więc wniosek z tego prosty może być tak, że po prostu umrzemy duchowo, a diabłu o to chodzi. Dlatego też, moi drodzy, trzymajmy się rękami i nogami Chrystusa i Jego Kościoła. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten fragment dzisiejszej Ewangelii, w którym pokazujesz, jak bardzo zależy Ci na tym, by nasza wiara była mocna, mimo przeciwności i mimo trudnych sytuacji, które w życiu się zdarzają. Chcemy trwać przy Tobie, Panie. Nie chcemy odejść. Nie chcemy stracić naszej wiary. I prosimy Cię, daj nam łaskę wytrwania. Jezu, dzięki Tobie jest to możliwe. Chcemy się karmić Tobą w Eucharystii, w Twoim Słowie. Chcemy żyć z Tobą na co dzień. I chcemy, Panie, być żywymi i odpowiedzialnymi członkami Kościoła Świętego. Niech tak się dzieje. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, bardzo serdecznie za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.